Redakcję arhn.eu wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
arhn.eu.
Super! Jeszcze tylko pokażcie Super Auto Pets w klikaczu tygodnia i będę w niebo wzięty. Okej. Dawno tej serii nie było, ale teraz wróciliśmy już do czasów swobodnego podróżowania, gdy znów częściej szukamy czegoś do zabicia kilku minut podczas jazdy autobusem czy podróży pociągiem. Do tego zadania idealnie sprawdza się darmowe Super Auto Pets, dostępne na komórki i na Steamie. To naprawdę przyjemna gra sieciowa, która nie kosztuje zupełnie nic, nie wyświetla chyba nawet żadnych reklam, nie pcha też w gardło mikrotransakcji. Zasady są proste jak budowa cepa i choć wszystkie obiekty reprezentowane są zwierzakami, to jest to w zasadzie gra karciana, operująca na regułach podobnych do zaawansowanego wariantu wojny. Na początku tury gracz dostaje 10 monet i losuje 3 zwierzaki ze swojej talii. Może kupić wylosowane zwierzątka po 3 monety za sztukę i postawić je na stole, może też w dowolnym momencie wylosować nowe, wydając jedną monetę. Po wydaniu w ten sposób wszystkich pieniędzy gra znajduje w sieci innego gracza, z którym będziemy się bić. Tu wchodzi moje porównanie do karcianej wojny. Cały proces jest automatyczny. Gra porównuje ze sobą po kolei wystawione karty i wygrywają te, które są silniejsze i przegrywają te słabsze. Zwierzaki tłuką się tak, dopóki jeden z graczy nie straci wszystkich kart. Zwycięzca dostaje pucharek, przegrany traci życie. Gra się albo do 10 wygranych, albo do utraty wszystkich żyć. Po pojedynczej sesji gra powtarza się. Rozpoczyna się kolejna runda, znowu dostajemy 10 monet, za które możemy kupić lepsze zwierzaki, sprzedać istniejące lub wzmocnić posiadane, levelując te, które już mamy, kupując duplikaty. Pojawiają się też przedmioty, które kupić można w cenie zwierzaka, ale które oferują zwiększenie ich statystyk, wymianę ataku na silniejszy czy jakieś inne formy zmiany rozgrywki. Z każdą turą również odblokowuje się pula silniejszych zwierzaków, co symbolizowane jest liczbą oczek na doczepionych do nich kostkach. Dzięki temu gra ma aspekt taktyczny. Im głębiej w tury, tym bardziej trzeba zastanawiać się nad tym, które zwierzaki rozwijać, które sprzedawać i jak budować między nimi synergię. Bo oprócz oczywistych widocznych statystyk, siły i zdrowia, niemal każdy pupil ma też jakąś unikatową zdolność, które sprytnie łączone ze sobą mogą budować silne kombosy. Więc celem jest nie tylko dobieranie silnych zwierzaków, ale też wymyślanie, jak najlepiej je ze sobą zgrywać. W Super Auto Pets bardzo podoba mi się, że nie ma tu żadnego pay to win. Każdy gracz korzysta z tej samej talii, nie ma żadnego dokupowania lepszych kart, więc szanse zawsze są równe, a zasady na tyle proste, że można szybko się wciągnąć.
Mimo też, że jest to gra online, można ją w dowolnym momencie przerwać i wznowić, bo rozgrywka odbywa się asynchronicznie. Dane wysyłane i pobierane są tylko wtedy, gdy zatwierdzamy zmiany, a przeciwnicy losowani na bieżąco, gdy wysyłamy zwierzaki do walki. Nie ma więc żadnej presji, że trzeba grać krótko czy długo. Sesja trwa dokładnie tyle, ile chcemy. No i zapytać by można, czy jest ku temu jakiś cel. Każdy wygrany mecz daje nam punkty, które potem możemy wydawać na kosmetyczne upiększenia. A jak gra podoba nam się bardzo, możemy też podziękować autorom, kupując skórki czy alternatywną talię w formie opcjonalnej mikrotransakcji, ale nic na siłę. Tak więc wygląda darmowe Super Auto Pets. Proste, ale urocze. A jeśli wy znacie jakieś fajne klikacze, które mógłbym pokazać wam w przyszłości w tej serii, opowiedzcie o swoich ulubionych w komentarzu. Bardzo chętnie odkurzę tę serię. Do usłyszenia!